TGA i PSX za nami, 15. Final Fantasy sprzedaje się jak głupie, a EA mówi nunu kolejnym częściom Battlefielda w najbliższym czasie. Zacznijmy od najgorszego, tak żeby mieć to już za sobą. W nocy z czwartku na piątek, gdzieś w US of A odbyła się gala The Game Awards, którą miałem bardzo wątpliwą przyjemność oglądać. Dopadła mnie akurat bezsenność, więc stwierdziłem, że równie dobrze mogę zobaczyć, co Jeff wykombinował, popijając sobie cydr. No, na miły Bóg, nie mogło przecież być gorzej niż w zeszłym roku. I wiecie co? Żałuję. Żałuję, że w tym czasie nie zająłem się czyszczeniem parą wodną fug na tarasie albo, nie wiem, wycinaniem z bloku mydła pełnomorskiego kutra rybackiego, bo pomimo wlania w siebie 5 butelek Strongbowa zasnąć mi się nie udało, a wspomnienia nadal mnie prześladują, jakbym miał jakieś flashbacki z Wietnamu. O samej imprezie i jej otoczce opowiem pewnie nieco więcej na podcaście, bo tutaj szkoda miejsca, więc po prostu przejdźmy do gier i zwiastunów. Nie pamiętam dokładnie, w jakiej były kolejności i nie mam zamiaru omawiać tutaj wszystkich z nich, bo no, nie ma to sensu, ale o ile się nie mylę, na start rzucono nam nowy zwiastun Death Stranding. Współczynnik WTF nowego materiału został wywindowany tak wysoko, że nagle wcześniejszy zwiastun wydaje się być najłatwiejszy w odbiorze ever. Bo oto pojawia się Guillermo del Toro po trepanacji czaszki, niosący w dłoniach mikroinkubator z dzieckiem, a w ciemnym tunelu, nad którym jedzie czołg obłożony organami i fruwają samoloty z pępowinami, pojawia się Mads Mikkelsen w towarzystwie uzbrojonych kościotrupów. Nie, ja też nie, ale fani Kojimy dostali kociokwiku, a geniusz widzą w każdej jednej klatce, więc no cóż, dobrze dla nich. TGA przyniosło nam także kolejne ujęcia z nowej Zeldy, okraszonej podtytułem Breath of the Wild, ale tutaj pojawia się pewnego rodzaju problem.
You actually general, I think two-handed weapons
Nintendo ma nową grę, którą jarają się setki tysięcy, jeśli nie miliony fanów.
It's handy.
Ma też nową konsolę, która najpewniej pojawi się na rynku za około 4 miesiące, ale jakimś cudem na imprezie tego kalibru nie łączy faktów i pokazuje nam Zeldę na Wii U.
So you know you arrows right there.
Ja rozumiem, że oni są dziwni i często robią hashtag hipsteriada, ale to już zaczyna robić się powoli nudne, tym bardziej, że sama gra prezentuje się bardzo zachęcająco i aż prosi się o pokazanie w lepszym wydaniu.
Okay. Into the mouth of the beast you go.
Nie jestem do końca pewien, czy takiej kuracji lepszego wydania wymagał natomiast Bulletstorm, który i tak ją dostanie. Zgodnie z plotkami z E3 zapowiedziano Full Clip Edition, nad którym pracuje nikt inny jak Gearbox. Tak, ten sam Gearbox, który powinien teraz w pocie czoła tyrać nad Borderlands 3 i obserwując ich ostatnie posunięcia, zaczynam coraz głębiej wierzyć, że Borderlands 1 wyszło im kompletnie przez przypadek, dwójka, no, poleciała jakoś siłą pędu, ale na trójkę nie ma już ani pary, ani pomysłu, więc bawią się we wrzucanie Duke'a do gry, w której pasuje on jak pięść do nosa. No, bosko.
Bosko natomiast, i to już bez sarkazmu, zapowiada się nowy Prey. Na TGA pojawił się nowy zwiastun oparty o gameplay i co by nie mówić, zdaje się, że Arkane dokładnie wie, co robi, a gra będzie zachwycająca. Oby, bo jak już kiedyś mówiłem, wydaje mi się, że jest to dobre wypełnienie luki powstałej po Dead Space'ie, nawet pomimo faktu, że mamy do czynienia z grą FPP, a nie TPP.
Yeah. No way this is home.
Brand new epic sci-fi adventure set in a vast explorable galaxy.
Jako fan Mass Effecta, i tutaj mała bezczelna wstawka, jeśli jeszcze nie słuchaliście naszego podcastu Extra z zeszłego weekendu, to koniecznie to zróbcie.
You are the Pathfinder, part explorer, part soldier, part guide.
Koniec wstawki. Najbardziej czekałem jednak na gameplay z Andromedy i cóż, jestem nieco zmieszany.
And it's your mission to find a new home for humanity.
Z jednej strony widzę, że to Mass Effect, nie potrafię dokładnie powiedzieć czemu, ale jakoś dostrzegam odciski palców poprzedniej trylogii w pokazanym materiale.
But in Andromeda, resources are scarce, worlds are hazardous or outright uninhabitable.
Rozumiem, w jakim kierunku BioWare chce iść i chociaż na tym etapie mam ochotę ich solidnie zrugać za brak odpowiedniej różnorodności w pokazywanych materiałach, to jeszcze się z tym wstrzymam, może po prostu teasują nam rzeczy, a niekoniecznie chcą je pokazywać prosto w twarz.
Every planet has its own story. On this one, warring outlaw factions fight over every available scrap. You can make new allies or enemies. The choices.
Nie umiem natomiast pominąć równie dyplomatycznie tematu walki, która ni cholery mi się nie podoba. Tak, może widzieliśmy za mało, może to wierzchołek góry lodowej, ale spamowanie pochodną umiejętności charge z dwójki i trójki i strzelanie bez osłon w połączeniu z jakimiś dziwnymi patentami pokroju miotacza ognia w nadgarstku, no ktoś tu zdrowo popłynął. O gameplayu pewnie porozmawiamy sobie nieco więcej w kolejnym podcaście i podcaście Extra, którego pojawienie się zostanie zapowiedziane w swoim czasie na naszym Facebooku i Twitterze, więc jeśli was to interesuje, stay tuned. Nie musicie jednak pozostawać stay tuned na okoliczność PlayStation Experience, bo takowe, a w zasadzie konferencja takowego, miała miejsce w minioną sobotę i Sony dość zdrowo dowaliło do pieca. Zacznijmy kompletnie od dupy strony i zaczepmy się najważniejszego tematu. Zapowiedziano The Last of Us Part 2. W duchu typowego One More Thing, niby od niechcenia, bez jakichkolwiek szczegółów, za to z nieco dojrzalszą Ellie plumkającą na gitarze i Joelem szukającym jej po usłanym trupami domu. Podwaliny zostały rzucone, czekam na więcej informacji, bo chociaż nie miałem obsesji na punkcie pierwszej części gry i zagrałem w nią dopiero przy okazji remastera na PS4, to tytuł był świetny i gdy widziałem zwiastun dwójki po raz pierwszy, przeszły mnie delikatne ciary. Oczywiście gra może mieć swoją premierę w 2018 roku i Sony znów sprzedaje nam marzenia, ale i tak chętnie pomacham w ich kierunku plikiem banknotów. I chociażbym chciał, nie jestem pewien, czy to samo zrobię przy okazji otwierającego imprezę Uncharted Lost Legacy, samodzielnego DLC do Uncharted 4, gdzie w rolach głównych zobaczymy znaną z Uncharted 2 i 3 Chloe oraz Nadine Ross debiutującą w czwórce.
Nie znosiłem Suki, kompletnie. Ale to tylko dowodzi tego, jak dobrze była wykreowana i to nie przez jej obecność mam mieszane uczucia odnośnie DLC. Nie wiem, czy Uncharted nie zostanie znów zepchnięty na dalszy plan za sprawą wspomnianego przed chwilą The Last of Us Part 2. Uncharted 3 ucierpiało przez skoncentrowanie się studia na pierwszym TLOU i nie wiem, czy tu nie będzie podobnie, ale nie ma co gdybać, poczekamy, zobaczymy. Zgodnie z plotkami na PSX pojawił się także nowy Wipeout, z tym, że nie był nowy, a jest to po prostu kolekcja remasterów trzech części gry: HD, Fury i 2048. Wiecie, to dobra i fajna wiadomość, bo tęskniliśmy za Wipeoutem, ale spodziewałem się czegoś zupełnie nowego. Jednak z drugiej strony wiem, że od czasu zamknięcia studio Liverpool po prostu nie ma dewelopera, który by się za to zabrał i mielibyśmy gwarancję, że zrobi to dobrze. Wspomniane już zresztą studio Liverpool dłubało nad Wipeoutem dla PS4, który miał być zresztą tytułem startowym dla konsoli, ale nigdy nie było dane im skończyć, więc teraz musimy się bujać z remasterami. Bujanie się z remasterami nie jest jednak zawsze złą wiadomością, ponieważ za sprawą odświeżania powraca także pewien rudy, futrzaty stwór imieniem Crash. Tak, na E3 mieliśmy zapowiedź, a w sobotę zobaczyliśmy pierwszy zwiastun remastera trzech pierwszych części Crasha, które zostaną zamknięte w ramach N. Sane Trilogy. W bloku remasterów warto także wspomnieć o powstających w tle odświeżonych wersjach genialnych gier z PSP, Loco Roco i Pataponów, zaś kwartetu staroci dopełnia Parappa the Rapper, którego demo już wylądowało na PSN-ie. Gdzieś po drodze trafił się też nowy, prezentujący się obłędnie zwiastun Ace Combat 7, w którym wprawdzie nie widziałem żadnych explains i niezbyt mi leży forma narracji występująca od szóstki włącznie. Wolałem Zero i Paradokument, ale i tak czekam na jakieś gameplaye i wycieki, bo tytuł wygląda doskonale, a ja już teraz chciałbym otworzyć przepustnicę jakiegoś Gripena albo innego, daj Boże, Wyverna i zanurkować w fajerwerki. Ponadto, w duchu lekkiego zaskoczenia został nam zaprezentowany zwiastun Naka 2. Co? Jak? Dlaczego? Po co? Nie wiemy. A scenę na kilka chwil zajęło także Gran Turismo Sport, wyglądające nadspodziewanie dobrze, jednak dalej bez jakiejkolwiek daty premiery. Był także nowy zwiastun Horizon Zero Dawn i jestem pewien, że Robert pozwoli wam popatrzeć na niego przez kilka chwil, bo chociaż bohaterka dalej mi się nie podoba, to sama gra najpewniej udowodni nam wszystkim, że Guerrilla nie tylko Killzone'em stoi. Myślę, że nieco szerzej porozmawiamy sobie o PSX-ie w najbliższym podcaście, ale jeśli chodzi o gościa niedzielnego, to koniec tematu. Ociekająca saka japońszczyzna to nie moja działka, podobnie jak maszerująca po scenie armia Indorów, więc po prostu sobie to odpuszczę.
What do you think you're doing?
You can't put it into words.
That moment when you look into the eyes of the one who is supposed to reassure you.
Nie oznacza to jednak końca tego odcinka. Przed TGA i PSX mieliśmy bowiem cały tydzień i to i owo również się wydarzyło. Dowiedzieliśmy się m.in., że Hellblade, nowa gra od teamu, który kilka lat temu dał nam Heavenly Sword, Enslaved oraz ostatnią odsłonę Devil May Cry, zaliczy opóźnienie. Nie trafi na PS4 oraz PC jeszcze w tym roku. Deweloperzy tłumaczą się, mówiąc, że nie chcą, by gra oberwała na froncie jakości przez przedwczesne wypchnięcie jej do sklepów i chociaż postęp jest zadowalający, to nie pozwala na premierę jeszcze w tym roku. Kolejnym powodem jest przetasowanie w studiu, które miało miejsce za sprawą skasowania innego projektu i chociaż wymówek jest co niemiara, to wydaje mi się, że są one całkiem sensowne i możemy zaczekać jeszcze trochę, ale dostać w zamian coś, co będzie tytułem naprawdę wybitnym.
With you where you go. To crown the King of Light is the calling of a crystal. Only
Nie musimy natomiast czekać już na 15. Final Fantasy, które po 10 latach trafiło wreszcie do sklepów i czytników konsol fanów marki, których, jak donosi Square Enix, było od groma. Dokładniej rzecz biorąc około 5 milionów, a przynajmniej tyle kopii gry powędrowało do sklepów na premierę, co czyniłoby z 15 najszybciej sprzedającą się część serii. Patrząc na moją listę znajomych na PSN-ie, powiedziałbym, że szału nie ma, ale z drugiej strony nie obracam się w kręgu fanów japońszczyzny, więc kto wie, jak jest naprawdę, może Square tym razem nie kłamie. Jeśli wasze serca radowały się podczas gry w tegorocznego Battlefielda 1 i liczyliście, że gdzieś za rogiem czai się Battlefield 2 albo coś w tym guście, to możecie przestać się uśmiechać, bo takowego nie będzie. I to przez długi czas. CFO EA, pan Blake Jorgensen, zapowiedział na konferencji Nasdaqu, że firma ma zamiar koncentrować się obecnie na Battlefroncie 2, który ma być znacznie większy od jedynki, ale kosztem tego zabiegu będzie zawieszenie marki Battlefield nawet na kilka lat. Dosłownie użyta została fraza a couple of years. Z jednej strony jest to dobra wiadomość, przynajmniej dla fanów strzelanek w świecie Star Wars, ale z drugiej... Cóż, powiem tak, pierwsza wojna światowa specjalnie mnie nie kręci, a multiplayer BFA 1 po prostu mnie odepchnął, ale chciałem czegoś, co byłoby osadzone w ramach czasowych drugiej wojny. Nawet alternatywnej, jak mój ukochany Resistance Fall of Man. I nie wiem, czy chciałem, by była to gra od EA, niemniej chętnie bym jej skosztował, gdyby już taką zrobili, ale teraz wiem, że długo nie będzie mi dane. I jeśli jedyna nadzieja na taki konkretny AAA-owy rozpierdziel w okolicach 1939 leży w Activision i Call of Duty, to oj, kiepsko to widzę. Nawet bardzo. Pragnę jeszcze przeprosić za brak odcinka w zeszłym tygodniu, jednak problemy techniczne uniemożliwiły nagranie go, jednak jak widzicie, powróciliśmy i wydaje mi się, że ten odcinek nieco wynagrodził wam jedzenie zimnego rosołu w poprzednią niedzielę. Tak czy inaczej, dzięki za obejrzenie, pamiętajcie o odwiedzinach na padtv.pl, przesłuchaniu podcastów, a jak was weźmie chęć, zajrzyjcie jeszcze na naszego Patronite'a. To tyle, trzymajcie się ciepło, Pad z wami.